Elo, elo! Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kapitan Bladii, a ze mną jest Bakster i Admiros.
Hej, cześć.
Elo, elo. Tanko.
To tak, dzisiaj zagramy sobie w naszą ulubioną grę, czyli Ice Lakes. Tak jest, Ice Lakes to jest zawsze z nami nasza ulubiona gra i dzisiaj sobie właśnie w tą gierkę dzisiaj zagramy, ale dzisiaj Bladeusz będzie miał ogromną przewagę nad swoją konkurencją, gdyż w końcu udało mi się kupić, uwaga, ulepszone wiertło, co to oznacza, że będę mógł kopać większe dziury, co to oznacza, że ryba się zmieści w dziurę, dokładnie.
Ice Lakes. Jasne, jasne.
<laughs>
Najpierw musisz taką złowić. Od tego zacznijmy.
No właśnie. Dlatego wziął taką mapę.
A.
Tak,
Tak? Specjalnie, żeby duże ryby.
No, bo tu jest głęboko, tak, tak.
dokładnie, wziąłem specjalnie wziąłem dużą mapę, bo chociaż raz w życiu chciałbym złapać jakąś większą rybę, a nie ograniczać się do tylko takich mini.
O ty.
I wyścig się rozpoczął!
Dobra.
Gdzie się ustawić, krzyczę cała reszta.
<laughs> Ja do sklepu biegnę.
<laughs> Nie kupiłeś?
Szybko, zająć pozycję.
No nie.
Musicie biec.
No nie, co ja zrobiłem?
Co zrobiłeś?
<laughs> Ej, wkopałem się przy sklepie.
Gdzie tu jest sklep? Aha.
Nie. Bo wcisnąłem E, żeby gadać, ja nie wiem, którym się gadało.
<laughs> Ej, ale to nie jest takie głupie, na końcu jak już czas mija, to ustawić się przy sklepie, bo i tak tam jest koniec, co nie?
<laughs>
Ciekawe, czy by zaliczyło.
Czekaj, muszę się odkopać. Muszę się odkopać.
Ej, ciekawe, czy by zaliczyło wtedy. Jakbyś na przykład kopał, jakbyś nie wstawał, ale byś był w sumie na mecie.
Dobra, jolo.
Można spróbować. Tylko to nie teraz, bo szkoda pieniążków.
Co mi się to... O.
1000 zawsze na propsie. Co jest? Ej, halo, wędka, nie wyjmuj się.
Ale, o, no to teraz mam taką dziurę, że teraz to chyba każda ryba tam wejdzie.
A ile wybraliście?
Każda ryba.
Najcięższą rybę czy najcięższe ryby?
Nie, na ogólną wagę wziąłem.
Ogólną, czyli łącznie wszystkich.
Tak.
O kurde.
Ojej, jaka ta dziura jest ogromna!
To dobrze.
Ja cię kręcę.
Bo jakby były trzy największe, to byśmy nie wygrali na pewno, panie Admirosie.
Jejku. Wygralibyśmy.
Proszę, mam teraz taką ogromną rybę, że po prostu się zesracie, jak złowię ją już. Łapcie moje ten przynętę, wrzucę wam trochę. Ale będzie teraz ogromna ryba, coś czuję, że dzisiaj jakiś rekordzik chyba wbije.
Nie.
No jaki jest ogólny rekord? 2 kilo?
Nie wiem, na 2,5.
2,5? 3?
Już coś złapałem, uwaga, nie wiem, czy nie za późno.
O, jest też coś mam, ale bydle.
Ouch, per.
Lina pękła!
Ej, Bladii.
Nie!
<laughs> Ty Bladeuszu, widzisz?
Bladii.
Nie udało
Ej, Bladii.
<laughs> Ale numer!
ci się.
Mam do ciebie sprawę, słuchaj.
No dawaj, mów.
Bo ty jesteś tu niedaleko, no nie?
No.
To wzięlibyśmy i ty byś mi wykopał dołek, a później ja bym do niego wszedł, a ty byś sobie zrobił inny.
Okej.
Ciekawa opcja. No dobra, niech będzie.
Dobra? Ja będę miał wtedy dużą
Ej, ale łapiesz, że...
Tak.
dziurę i będę mógł
Ale...
Ja jeszcze nawet nie zacząłem łowić.
łowić.
Możesz teraz wejść do tej dziury? Chyba możesz, co nie?
Mogę. No.
Ja wam pokażę, jak się łowi, ale to jest...
I wtedy masz... Ale to jest przebiegłe takie troszeczkę.
A widzisz?
<clears throat> Dobra, o, Flarek już jest, bo napisał mi, to on do nas, od następnej rundy do nas dojdzie. To jest takie przebiegłe, Mr.
Dobrze, dobrze.
Baxterze.
No, widzę to.
Ej, powiem wam, wiecie co, tu jest coś takiego, teraz już wiemy, o co chodzi, bo oprócz tego, że jest największa ryba, to jeszcze nie może być za duża, bo w sensie jak jest za duża, to może jeszcze linka pęknąć, się okazało.
Wyrównane szanse.
Czyli raz, że...
Czyli lepsza wędka ogólnie.
Tak, czyli że potrzebuję, co teraz? Oczywiście okazało się, że na wiele lepszej wędki potrzebuję, no i super, i tyle z moje wydatki, tyle z kwestii moich wydatków, co nie? I co, masz tą dużą...
Jaka ryba?
Ojej.
Masz tą...
Proszę cię.
No mam dużo, mam.
I co, nie złowiłeś żadnej, Bladii?
Znaczy tak mi się wydaje.
Patrz na to.
No nie, bo mi pękła.
Nie, lina mi pękła, mi też.
No, proszę cię.
Pękła ci też, Bakster?
Tak, tak, pękła, no.
Hehe.
Widzisz, to nie tak łatwo łowić takie ryby.
No, no, no. A mówię, wiesz.
Ale patrzcie, to jakaś rybka jest, taka mniejsza tym razem. Chodź, Admiros, wykopię ci dużą dziurę, to będziesz to kopać.
No, 0,6.
Nie chcę.
Ale duże dziury są fajne.
Ale Admiros sądzi, że małe jest piękne, wiesz.
<laughs> No. Co ty tego się małą zadowalał dziurą?
Nie.
Spróbuj w dużej, to jest dopiero zabawa.
No. <laughs> No tam nie ma żadnej zabawy.
<laughs> No w sumie. <laughs>
No.
Jezu, przecież ta ryba z 30 kilo by ważyła.
Nieprawda! Ale w dużej dziurze lepiej się ryby łowi przynajmniej. O kurde, o to jest taki gigant teraz mi zszedł, że na pewno się wędka złamie, jestem tego pewien.
No, to z tym się zgodzę.
Jest, patrzcie ile!
Nie, nie, no.
Kilo 900.
Line broken, ej już, ej no niemożliwe, ja teraz będę
Yeah!
No to po co ty łowisz takie duże ryby?
ciągle ryby łapał. No kurczę, moja wina? Skąd mogłem wiedzieć?
A ty nie dałem...
Skąd mogłem wiedzieć, że wędka będzie... Nie, no, a czuję się aż załamany w tej chwili, co nie? Że w końcu myślę, że będzie ten wiekopomna chwila, kiedy... No wiadomo, kiedy w końcu zławię coś fajnego, ale nie, nie, nic bardziej mylnego!
Teraz nic nie złowisz, będzie ci się zawsze linka urywać.
Tak, zaraz nic nie złowię.
Ha, ha, ha.
No nie, muszę lepszą wędkę kupić, ale wtopa.
Teraz ja ci pokażę, patrz! I proszę O!
To
Co to jest?
Kilo 100.
Jakiś węgorz.
chyba będzie jakaś wtopa Bladeusza, tak to chyba nazwę ten odcinek.
Ale brzydkie.
<laughs>
Wtopa Bladeusza.
Ten. Ponsza złowiłem, ale głupie.
Ale ile wędka kosztuje lepsza? 2000 chyba.
Nie wiem, to chyba trzeba już kupić taką cięższą po prostu, tam chyba hiwi czy coś.
No.
O kurde.
Hiwi, hiwi. Później to już tylko ryby po 10 kilo łowimy.
No.
<laughs>
Właśnie, myślałem, że pierwszy raz złowię jakąś ogromną rybę z cyklu 37 kilo. Nic bardziej mylnego, jak się okazało.
0,6.
No.
O, 0,5.
0,6.
No to już kilo 100. Bo to jest ogólna, dobra.
Chyba wrócę tu chyba kiedyś, po prostu będę miał jeszcze lepszą wędkę i wtedy dopiero zobaczycie, co to znaczy zło.
O nie. Jeszcze większą?
No. Masakra. Łowię, no jak ładnie łapią te ryby, szczerze mówiąc, tylko że dwa razy już mi pękła linka. Niestety, na moje nieszczęście. Okazuje się, że łowienie ryb, no ładnie, salmon
Chyba wyjdzie? I?
Patrz.
Nie.
1-3, ładnie, podoba mi się.
Kurczę.
Bardzo, bardzo ładnie.
Znowu mi pękła linka.
Dobrze, ja tu będę... Małą łyżeczką też można się najeść. <laughs> Małą rybą też się najesz. Jak ich złowisz dużo. Ha! A nie, byście chcieli tylko grube ryby łowić.
No byśmy chcieli grube ryby, bo ja jestem tylko, ja tylko takie największe ryby łowię, bo ja jestem łowcą ryb, tak naprawdę.
No. <laughs> Bo ty Bladii im nie śpiewasz. I to jest twój błąd.
<laughs> Bladii im radio puszcza.
O!
<laughs>
Pewnego razu Bladeusz przyszedł z wędką na ryby i zobaczył, jaką wielką dziurę zrobił. <laughs>
No i zobaczysz, teraz wszystkie ryby przyjdą do ciebie. Patrz, mi już nie biorą.
Zarzucił wędkę jedną i poczekał z godzin 3. A potem z największą rybę złowił w całym...
<laughs> Jest! Plan Admirosa się powiódł.
Co?
<laughs> Śpiewałeś dla moich ryb! <laughs>
Nie, tylko nie to! A moje w ogóle nie łowią!
O, dzięki, Bladeuszu!
Łapcie rybki!
O, dzięki ci!
Łapcie rybki! O nie!
O, 1,5 kilo, ładnie, Admiro.
<laughs> Dzięki ci, Bladeuszu, za tę piosenkę dla moich rybek.
O nie! O nie! Popełniłem błąd! Tylko nie to!
<laughs>
Admirosie, jeszcze tam wrócę!
To ty śpiewasz dla naszych rybek, tak? Dziękujemy.
No, dla moich, bo ja nagrałem Bladiego i puściłem moim rybom.
Pytanie zasadnicze, czemu...
Haha.
Ej, teraz nie wiem, czy nie za mocno macham wędką w sumie.
A.
Chyba nie! Chyba to nie ma znaczenia. Ryby lubią się, jak mocno się wędką macha, chyba. Tak mi się
No bo one
No, myślę, że to większa
wydaje.
myślą o taka.
ilość jedzenia.
Macham... One chyba lubią, jak tak się mocno wędką macha, tak mi się wydaje.
Pyk, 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 pyk.
To ruszaj z całej siły.
No właśnie ruszam. <laughs>
No to na pewno.
<laughs> To ryba, tam szczelisz rybę w głowę, zanim zje haczyk. I zemdleje.
Zastanawiam się, może już haczyka nie mam dawno, co może zjadło coś, zaraz wyciągnę.
To na pewno. Ja to często sprawdzam.
Może już nie ma tej, może już nie ma tego, może już nie ma tego haczyka całego.
O Jezu, jakie wielkie to będzie! Nie zmieści się na 100%. Na 100%.
A jakbyś miał dziurkę Bladiego, to by się zmieściło.
I to już się nie zmieści.
A jakbyś miał dziurkę Bladiego, to by się...
The hole is too small. The hole is too small.
Raz, żeby się zmieściła, dwa, żeby pękła linka.
Jaki to był gigant.
<laughs>
A, tam szczegóły.
Tak mi wędkę aż zgięło. Myślałem, że się pęknie na pół.
No mi też i wtedy właśnie lina się łamie, kiedy zgina tak ci wędkę.
No ale jak jest dziurka za mała, to się lina nie łamie. To jest dziwne.
No, tylko wtedy się nie mieści po prostu.
<laughs> No.
<laughs> No, no.
Bardzo sprytnie to wymyślili.
Czyli następna inwestycja, wędka.
To ja nie muszę kupować tego drilla. Ty będziesz mi zawsze dziurki robił, Bladii, a ja sobie kupię lepszą wędkę.
No nie wiem, czy to mi się opłaca w sumie.
To będę ci dawał jedną rybę.
Myślę, że to się opłaca troszkę.
No, będziesz miał na kolację.
Jakieś gawrony krzyczą tam na mnie.
O, robak jeszcze żyje. Cześć, robak.
O! Mam cię.
I nagle ryby przestały łowić, co nie?
No, u mnie też.
You were too slow. Uciekła mi. To niedobra rybcia.
O kurde, znowu za duża ryba! Jeju! W sensie za duża, bo już tak mi wędkę zgięło, że wiem, że się zerwie. Już nie.
A może jednak nie, a może to będzie gigant. Ryba mutant.
Też raz myślałem, że mi zerwie, a jednak nie.
Kurde, nie, ja się poddaję, po prostu się zmieniam miejscówkę. <laughs> To, co za dużo, to niezdrowo. Po prostu, nie wiem, żenujące, co nie? No kurczę, złowiłem, tyle bym już, takie ryby bym już miał. Macie farta, naprawdę, macie farta.
No nic nie łowią. A, dobra.
Tym razem wam się udało, ale jeszcze się zemszczę.
Bo wy złe robaki dobieracie. Się nie znacie na rybów. Rybów nie wiecie jak łowić.
Rybów?
Na rybów się nie zdamy?
No.
Ja się na rybów nie znam.
<laughs> Ojejku, jak mi zgięło. No nie, jakbym miał większą dziurkę.
<laughs>
No to się nie zmieści, już czuję to.
No, the hole too small. Nie, no muszę łowić na wyższym poziomie, bo po dnie to pływają za grube ryby. Opaśnięte, o.
<laughs> Za grube ryby. No właśnie, strasznie tam grube.
No. Nie są w stanie pływać wyżej, bo są grube.
No nie, znowu mi się zerwie linka.
Nowy ten.
Też muszę chyba zwiększyć <laughs> poziom, bo za grube ryby tutaj są.
Nowa teoria. Grube ryby otyłe pływają po dnie, bo nie mogą
Nie, nie. Nie.
Tak.
wypłynąć na powierzchnię.
<laughs> Ja też łowię
Dlatego
I to wcale nie chodzi
wyżej.
tak rzadko widzimy wieloryby.
o grawitację.
Ja też łowię wyżej, bo Admiros już tyle
Są grube po prostu.
No.
razy mi się złamała ten cały haczyk, że to się w głowie nie mieści, że to jest po prostu śmiech na sali. Ja się na to nie zgadzam.
<laughs> Słuchajcie, idzie duża ryba i... Ile?
Ja łowię teraz na trochę wyższym poziomie.
Nie.
Mam nadzieję, że to będą takie właśnie średnie, co nie?
Pękła mi linka.
No ja łowię trochę wyżej, a tu będą chyba za małe. Tak mi się wydaje. Już coś łowię. I?
No, coś złowiłem.
Kilo.
O, w sumie nie aż takie małe.
Czy ja wiem, czy taka mała?
Ładnie.
No jak ładnie ci Admiros idzie.
To tak troszkę w dół.
Ja bym powiedział ci... O, no, coś nareszcie dobrego złapałem.
Uuu, kilo 600.
Dobra.
Tak? O kurcze.
Teraz jest sezon Bladeusza nadchodzi.
O kurcze.
Skończyło się śmieszkowanie.
Może...
Było śmieszkowanie?
Ale już czas się kończy. Czas się kończy.
Nie, nie, to dopiero początek.
Kurde, ja złowiłem jedną i...
Nie, nie. To ja tu muszę wygrać. Ja też chcę nową wędkę sobie kupić, a co?
To Admirosowi zabroni.
Ja też, muszę teraz oszczędzać, bo już nie mam wydałem sobie na drilla i teraz znowu hajsu nie
No.
0,8.
mam.
No tak średnio bym powiedział.
0,8. Czy ja wiem? Zawsze to coś więcej. Dobra, teraz Bladeusz zaczyna uderzać, bo te 10 pierwsze minut to była taka rozgrzewka bladeuszowska, a teraz dopiero
Tak, tak.
Tak, tak.
zaczynają się... A teraz dopiero zaczyna się schody wyżej, zaczynają się.
Dokładnie. Czyli jak się kończy już gra, tak?
No, czyli dopiero teraz Bladeusz tak naprawdę zaczyna łowić ryby. Zobaczycie, co to znaczy wędkarstwo.
A dosypujecie tej karmy?
O, no pewnie. Ja zapomniałem, ale dosypuję, dosypuję.
Ja też dosypuję, tak, bo wtedy uważam, że ryby lepiej łapią. Patrzcie i uczcie się, ale mam dobre kombo teraz.
Starczy, już starczy ci tego.
Kurde, no przecież...
Haha.
Bladii, zobacz, ty chyba nie zdążysz na metę. Biegnij już, Bladii.
Myślisz? To ten, sobie założę koło sklepiku ten, dziurę sobie zrobię.
No, no, no.
I to na pewno zdążę.
A ja zrobię. Idę. Zobaczymy.
O kurde, za dużo ryba. Znowu mi się wędka złamie.
Dobra, to ja idę koło sklepiku.
Kurde, line broke. Ach, muszę sobie lepszą wędkę kupić.
Ja wyciągam, bo nic z tego chyba nie będzie. Pewnie już zjadło mi przynętę. Nie zjadło?
Ty zjadłeś? A myślałem, że ty...
Nie.
<laughs> Admiros zjadł, bo
<laughs> No,
<laughs>
był właśnie,
jak nie złowię żadnej ryby, to będę przynęty jadł. Chociaż tyle.
Admiros był bardzo głodny, a ryba żadna nie złapała się, no to musiał coś zjeść, co nie?
To będzie tak, jeden robaczek dla ciebie, 4 dla mnie, tak?
No.
Tak będzie.
Ale tu płytko jest.
Możliwe.
No, nie tak źle, nie tak źle.
No nie, Bladii, wystarczy już tego dobrego.
Ale patrz, jakie kombo miałem, co nie? Ale kombo ładne.
Bladii 3 minuty, ja już bym na twoim miejscu szedł.
No wiem, będę musiał się zaraz zmywać, nie chcę ryzykować.
Teraz mi żadna ryba nie chce złowić. No rybki. Zaśpiewaj im coś.
Nie, ja już nie będę śpiewać, bo ja wiem, jak to działa po prostu.
Jak śpiewałeś, to mi łowiły, teraz nie chcą mi łowić.
No właśnie, jak śpiewałem, to ci łowiły, a teraz, widzisz? Ale ładnie mi idzie, ja cię kręcę. Nie sądzę, ryby po prostu łapią jak szalone. Bo to trzeba, nie można najgłębiej właśnie łapać, bo najgłębiej są grube, to one mają gdzieś te robaki, to trzeba właśnie łapać tak po środku. To wtedy te grube są na samym dole, a te właśnie takie średnie, które są takimi sportowcami, bo na środku są sportowcy sami po prostu.
Wiesz? No dobra. <laughs> Tak.
<laughs> Tak, tak. I
O to chodzi,
Średniej wagi,
komandosi.
bo tam są główne autostrady, główne takie, wiesz, bieżnie, tak mi się wydaje.
tak? <laughs> Okej.
No. Sportowcy są chyba na środkowej poziomie, no bo zobacz, grube ryby są na samym dole, są grube, ale jak zaczną ćwiczyć, no to mogą trochę wyżej wejść, co nie?
Tak.
No.
No i a mięśnie też ważą, co nie? No to chyba nie są też najwyżej, bo najwyżej to są same cieniasy, a w medium to właśnie są takie, wiesz, umięśnione ryby. Takie najlepsze właśnie, no.
Takie kozaki.
No.
Dobra, coś złowiłem chyba. W końcu.
A ja nic nie mogę złowić.
O! O! Not bad.
No, kilo 300 to...
Sportowca, tak jak powiedziałeś, sportowca złowiłem.
Widzisz? Mówiłem ci, że to działa.
Dobra, 2 minuty, to już będzie ostatnia.
No ja taką raczej waga piórkowa.
Dobra, zanurzenie ostateczne.
Ostateczne zanurzenie. No dasz radę, jeszcze jedną złowisz pół kilo i masz szansę.
No.
Ja tutaj nie mam żadnych szans.
Może się uda. Ale musiałbym jeszcze jedną złowić, to jest to.
Jak ja to będę miał z 4 kilo, to będzie dobrze.
Dobra, macie rybki. Macie rybki, to troszkę czekolady im dosypałem, żeby nie było.
Czekolady daje?
No, czekolada dobrze działa na ryby właśnie.
No. To jest też taktyka, bo cię Bakster nie było tutaj wcześniej, ale też wymyśliłem, że jak dosypujesz rybom czekolady, to one po tej czekoladzie robią się takie bardziej łagodne, co nie? I chętniej zjadają przynętę. Biorą lepiej. To jest sprawdzone.
A, w miarę jedzenia apetyt rośnie, tak?
No, jak dostaną czekoladę, to wiesz, później takiego szału dostają, gdzie jest moja czekolada? I później, wiesz, łapią
Tak właśnie działają ryby.
61 gram.
wszystko. No. Dawaj rybko, ostatnio, proszę cię.
Ej, faktycznie teraz już przestały łowić. Zacząłem się martwić.
No bo już jest koniec, one już wiedzą i sobie popłynęły. Ale nie pika teraz. Aha, bo to minuta ostatnia jest na czerwono.
Kurde, no nie mogę, nic nie złowiłem.
Nie.
Dobra, spadam stąd.
Jeszcze nie, dawaj jeszcze jedną spróbujemy złowić.
Za daleko mam metę. Uff, wystartował Bladeusz. I granie z życiem. To się nazywa.
Chyba ze śmiercią. Bladii.
Trzem ze śmiercią. Nie mogę ryzykować, muszę dobiec, bo mam daleko wbrew pozorom.
No.
Jak sobie tak patrzę, co nie? To nie jest tak blisko. Znaczy nie, no widzę, że dobiegnę, ale wbrew pozorom to jest troszeczkę daleko.
Bakster to już czeka. <laughs> Bakster, co na mecie łowisz? Ty cwaniaku.
No to jest dobra strategia, tak
No, tak se.
<laughs>
na dobrą sprawę. Patrz, łowisz sobie na mecie i gitarka. No, jestem ciekaw, czy jak on będzie tu siedział, ej, a sieć może zobaczymy, czy jak będziesz tu siedzieć, to ci
No niby.
No dobra.
zaliczy.
To, sio ryby.
Najwyżej stracę te 300, nie, 500,
Przegrasz.
No, ale przynajmniej będziemy wiedzieć, jak to działa.
500.
Będziemy najwyżej, wiesz, jak czas będzie się kończyć, to na mecie będziemy łowić. Nie podskakuj, bo musisz nadotykać.
A jak nie dostanę pieniędzy... <laughs> Dobra, zero. Zobaczymy, co się stało.
Uwaga! Nie, wszyscy zaliczyło.
O nie.
Nie!
Jest! Bladeusz zwyciężył!
No nie, 8 kilo? Ale on łowi.
W sumie jednak te kombo, które miałem w pewnym momencie, spowodowało moje gwałtowne i niepowrotne zwycięstwo.
No.
Dobra, w tym odcinku to byłoby tyle.
Dokładnie.
Elo, elo!
Elo, elo.
Na razie, cześć.